Cześć, witam Was w mojej kuchni w ten przedświąteczny czas, jak widzicie. I oczywiście dzisiaj nie będzie przepisu, tylko tak jak co roku zrobię konkurs. Konkurs, w którym każdy może wziąć udział, każdy może coś, coś, zaraz <laughs> powiem co, napisać przepis i z tego, z tych przepisów przysłanych pod tym filmem, tam przysłanych, napisanych w komentarzach pod tym filmem, z tych przepisów wyłonimy zwycięzcę. Zastanowimy się chwilę w rodzinie u mnie i zobaczymy, który przepis będzie najlepszy. A na co ten przepis miałby być? Słuchajcie, jakie są nagrody? Po pierwsze, pierwsza nagroda to ten fantastyczny blender. Ma łopatkę do trzepania, ma oczywiście urządzenie do blendowania i jeszcze do rozdrabniania warzyw i innych ziół na przykład, albo w ogóle tego, co sobie zażyczycie. To jest pierwsza nagroda. Druga nagroda to waga kuchenna elektroniczna i kto zdobędzie tą drugą nagrodę, będzie mógł sobie różne rzeczy odważać. No i tak jak ja to często robię w mojej kuchni, nawet wodę ważę po to tylko, żeby wiedzieć, ile jej dodać na przykład do jakiegoś przepisu. No i trzecia nagroda to jest forma na muffinki. Zobaczcie, jaka piękna. No tutaj wystarczy tylko nawet ją nasmarować albo włożyć jakieś papierowe foremki jeszcze i już można robić wspaniałe ciastka. No i teraz na czym polega konkurs? Mając takie urządzenia w domu jak blender, wagę oraz formę na muffinki, możemy zrobić mnóstwo przepisów. Zróbcie taki przepis, żeby chociaż jeden z tych elementów, czyli albo blender, albo waga, <laughs> a w zasadzie waga prawie do wszystkiego możliwa jest, albo forma na muffinki, żeby było wykorzystane. Chociaż jeden z tych elementów, z tych prezentów, z tych nagród, żeby było w przepisie wykorzystane, na przykład po prostu muffinki, albo na przykład brownie, albo na przykład jakieś zapiekane w foremkach po muffinkach ciastka lub wręcz dania słone na przykład. Ja robiłem kiedyś zawijane takie jajka sadzone w szynce, wszystko wspaniałe. Na moim kanale możecie zobaczyć a propos. No i co? E, przysyłajcie to, myślę, że do jakiegoś tego weekendu długiego po szóstym grudniu, czyli szósty jest czwartek, piątek, siódmy, ósmy, dziewiąty, do dziesiątego stycznia przepisy możecie umieszczać tam w, na dole tutaj pod tym filmem. Wszystkiego dobrego na święta. My też siadamy niedługo do, do, do świątecznych i wigilijnych stołów. No co, Środa Gotuje, tak ma być. Cześć.